Nogi nie z waty, kopie karaty, ludzie i katy, pozy na mordzie znam. Ej, tulipan na głowie, bukietem róż dla dam. Lej, za życie ponad stan, wyjście z bram, spontan gram, bla bla kar, zawijam butem jak ham. Pościg ulicą wandal, szluga mi dzieli skandal. Chlapiesz mordą, pęka kondon, a tam za winklem cicha przyczajka, o. Wiej, mój Bóg o tym wie, jeb, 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 kle, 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 gówno na twój łysy łeb. Horda moja zna kraj, pożeram jak Pac-Man. Idź się lepiej nachlaj, zawijam cię w kaftan. Szklana obok bańka, menzury strzykawka. I lane po klatkach, libacja to twój highlight. Szok, podrabiane blachy, miej, miej, miej. Teraz wiesz, poczuj tiarę z lachy, co podoba się klej. Sztachnij się, nie brak jej stylu też, ta korona robić ma cash. Szok, podrabiane blachy, miej, miej, miej. Teraz wiesz, poczuj tiarę z lachy, co podoba się klej. Sztachnij się, nie brak jej stylu też, ta korona robić ma cash. Wzrokiem obcina ma klapki, gula skacze, obraca sąsiadki. Duży nominał, dodatki za finał, pół koła, półtora, obite pośladki. Kończ, weź, nie rozkręcaj się, tu je bierz, sadzi leż, weź nie przesadź, a opanuj deszcz. Ubija komara, nabija napala, orzeźwia Niagara, a na dzbana nachara. Kobieta jak Sara, a klimat ten Sahara. Puszcza rośnie cała, zielona jak Samara. Szok, torbę pełną wachy, miej, miej, miej. Teraz wiesz, jak się bierze machy, co podoba się klej. Sztachnij się, nie brak jej stylu też, ta korona robić ma cash. Szok, torbę pełną wachy, miej, miej, miej. Teraz wiesz, jak się bierze machy, co podoba się klej. Sztachnij się, nie brak jej stylu też, ta korona robić ma cash. Sam pilnuje, co leci z ust, słowa pocisk dotyka z ust. I na twarzy już widzisz kurz, zdmuchał z powiek, sen trafia w gust. Potok słonych słów, szoty, szoty na jej biust. A z rękawa klucz, fakir moczem zmywa tusz. Szok, stulić japę znaczy, zamknij się, teraz wiesz. Lowem kopkarniaki, co się liczy, wiesz, wdech. Łap nie wyjeb się, zdrowie miej, szanuj treść, a dla brata pionę klej. Szok, stulić japę znaczy, zamknij się, teraz wiesz. Lowem kopkarniaki, co się liczy, wiesz, wdech. Łap nie wyjeb się, zdrowie miej, szanuj treść, a dla brata pionę klej.